Słuchaj, rzecz na moje, została mi teraz jest stany lękowe, mam ta na to w obie I znowu to mówię, bo nadal w ja czuję ten ból, ja czuję ten trud I paradoksalnie się czuję jak trud. to pełnia po czasie złamana na pół I pewnie to poli, więc mi lód Wiem, zaszczepiłem cię, mimo wszystko może łez Ale to metafora jest, dzisiaj na tą deszcz W głębi ja martwię się, dałaś radę sobie senom, jestem bardziej bez Jadę na tofobie, ale nie jestem sam Na tylnym siedzeniu w wywożę strach Właśnie pragnę tylko sław Hej, moje pani psycha, roderko ster już nie gości, przepraszam i proszę Chciałbym jakoś to naprawić, ale gdzie mój dostęp? Dzisiaj szukam się w wsoje, no i trochę błądzę Na dzień Patryk to postać Nigdy ją nie, nie chciałem zostać po w lasku, czechmara praw A potem znowu się te sam Powoli mam dojść, nigdy więcej Woli, gdy...